Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. Dzisiaj sobie zbadamy i pokażę wam, jak zareagował market na update, nie tylko w sumie na update, ale na całą aktualizację, tak? No bo jednak ta aktualizacja miała duży wpływ. Pojawiły się też spadki, ale pojawiły też się wzrosty, więc mamy tutaj wszystko, połączenie, czyli klasyczny market, połączenie wszystkiego. Ale jeszcze zanim przejdziemy do filmu, zapraszam was na stronę PirateSwap. Stronki już działają, więc wszystko jest ok. Tutaj wymienicie swoje skiny, darmowe 10 aż dolarów przy wymianie wraz z moim kodzikiem ELzard. Aktualnie strona nie wlicza ceny charmów i ceny craftów, więc wymienicie dużo przepięknych crafciorów. Jest tego zwolnienia na stronie, więc polecam sobie fajne crafciki snajpić i wyjmować. Dodatkowo przy wpłacie tutaj z moim kodzikiem dostajecie aż 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linka do strony znajdziecie w opisie. Przechodząc, najpierw może marketowo, powiem tak, sprawdźcie sobie kapsuły, bo niektóre kapsuły bardzo fajnie powędrowały w kosmos. Na przykład kandydaci tutaj z Roxikiem, zobaczcie, poleciały aż do 3,15 wczoraj, czyli jak był update, no niesamowity wzrost, naprawdę niesamowity wzrost i teraz znów prawie tyle samo kosztują. Więc no cena przyjemna, jak na Antwerp te ceny się już naprawdę robią przyjemne. Dodatkowo kilka nowości. Możliwe, że będzie Overpass kolekcja, tak? Nowa. Overpass generalnie, jak sprawdzałem, z 3 zestawy nie zareagował zbytnio na to, ale możliwe, że pojawi nam się nowa kolekcja z Overpassem, ze skinami, to jest stara jak coś, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I co tutaj nowego jeszcze mamy? Market w ogóle stracił 100 milionów dolców, więc jak ten Trade Protect się pojawił, więc no tutaj widać, że market zareagował, więc posprawdzajcie swoje itemki, coś się stało i dodatkowo tutaj ten tak charm z Apexem sobie spadł o 38% przez ostatnie 24 godziny, ale mi się wydaje, że on jeszcze odbije, tak szczerze, mi się wydaje, że on jeszcze będzie co niecoś kosztował, więc to też spokojnie. Przechodząc do kapsułek z Antwerpu. Czy jest teraz kolorowo? Jest tak, zobaczcie, no jest teraz dobrze, nie? Są jakieś też spadki zaliczane, ale raczej ta cena jest w górę. Antwerp sobie urósł. Dodatkowo, jeżeli to zareagowało negatywnie na ten update, można powiedzieć, troszkę skrzynki jednak, bo znaczy odbiły one też, nie? Ale zauważalny jest spadek, zobaczcie, że był spadek i odbitka, ale znów jakiś spadek, więc no coś tutaj mamy, jakieś tam reakcje mamy. Snakebite, jak Snakebite zareagował. Zobaczcie, też jest ten spadek i odbitki tutaj nie ma, więc jest tutaj spadeczek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wiadomo, też jest przy okazji drop się zresetował, więc to też pewnie ma wpływ. Update też ma pewnie lekki wpływ. A co do skrzynek, które miały polecieć w dół, to skrzynia galerii poleciała w dół, ale widzę, że też trochę odbiła, nie? Więc poszła w dół, poszła w górę i znów teraz idzie w dół. Mi się wydaje, że teraz pójdzie trochę w dół, to się ustatkuje na dniach. Za 3-4 dni pewnie wpłynie i dosyć dużo na market, jak nie zaraz tak naprawdę, więc ta skrzynia będzie spadać mocno i mi się wydaje, że spadnie do jakichś 3,20, 3,30 nawet, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany składaniem zamówień, to jak najbardziej. W ogóle ja mam jakieś zamówienie na galerii, poczekajcie.
Mam, dobra. Ale tak niskie, że nie wiem, kiedy to się kupi. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o inne skrzynki, jak to się tutaj prezentuje, zobaczmy. Zobaczcie, no jest ten lekki spadek, nie? Ktoś powie też drop, no pewnie tak, to jest leciutka reakcja. Zobaczmy sobie też, jak się inne kapsuły reagują. Jak tutaj Shanghai na przykład. Czy jest jakaś reakcja? Czy tej reakcji nie ma? Bo widziałem w Shanghaiu z Rare Atom, ta kapsuła, patrzcie to, 2,55. Pik nawet do 2,95, do 3 zł. No, po takim czasie ciężko powiedzieć, że Shanghai nie jest udanym turniejem. No jest udanym turniejem, bardzo dobrze wyszedł i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Nie oszukujmy się, ta kapsuła miesiąc temu kosztowała złoty 18, teraz możemy sprzedać za 3 zł, słuchajcie, prawie 3 zł. To jest prawie trzykrotność na kapsułach. Dawno takiego prime'u kapsułek nie mieliśmy. Naprawdę dawno takiego prime'u kapsułek nie mieliśmy. Naprawdę dobrze to wygląda. Co do jeszcze do marketu, było dużo pytań, jak teraz będzie wyglądać. Zobaczcie, wszystko na wzrostach. Z złotówki do złoto 80, bardzo dobrze wygląda. Więc inwestorzy myślę w Szanghaju, że nie narzekają, że całkiem, całkiem to sprytnie wygląda, ale jeszcze dodatkowo oprócz Szanghaju też Paryż. Paryż sobie urósł kapsuły, ja już nie mówię o holo, ale zobaczcie, tutaj kapsuły z Paryża poleciały w górę, nie? To jest niesamowite. Update zareagował, kapsuły zareagowały na update, więc no coś tutaj się wreszcie rusza, coś wreszcie się rusza. Tak samo holosy coś tam poszły z Paryżka, więc możecie sobie obczaić, ile kosztują, bo możliwe, że niektóre, które macie, mogą być już coś więcej warte. Może nie powiem, że warte dużo, no bo dalej za jeden z ładniejszych holosów 13 zł to cena jednak nie jest wygórowana, więc no wiecie, o co chodzi, ale coś tam poleciały, więc pamiętajcie, zostawcie widzowie subskrypcję, bo to motywuje mnie do pracy i zapraszam was na Pirates Opieka z moim kodzikiem ELzard. Życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć widzowie.